Dziennikarstwo to jakościowe często nie ma już takiej siły przebicia, takiej jak propaganda i dezinformacja, bo propaganda i dezinformacja mają proste odpowiedzi na wszystko, a dziennikarstwo to jakościowe proste nie jest. To są wielomiesięczne śledztwa, czasami dłuższe. To są wielopiętrowe, wieloetapowe dokumentacje, czasami też trwające miesiącami. To jest docieranie do źródeł informacji, ale potem ich żmudne weryfikowanie. To jest wreszcie docieranie do rozmówców, do bohaterów, a potem przekonanie ich do rozmowy przed kamerą, żeby dali świadectwo. To wszystko wymaga czasu, co za tym idzie pieniędzy, ale przede wszystkim za wszystko, co opublikujemy, ponosimy pełną odpowiedzialność, z tą prawną włącznie. W Czarno na białym do tej pory nie było takiej potrzeby, ale każdego dnia i przy każdej publikacji mamy to poczucie odpowiedzialności, bo tak właśnie rozumiemy dziennikarstwo oparte na zasadach. I bardzo doceniam to, że na co dzień pracuję z ludźmi, którzy właśnie tak o dziennikarstwie myślą, tak je rozumieją. Doceniam też to, że pracuję od prawie już 30 lat w stacji, która takie właśnie dziennikarstwo bardzo wspiera. To jest szalenie ważne.